Witam, witam wszystkie kryptoświry. Słuchajcie, szybki temat, ponieważ wpadł mi projekt z dość dobrego źródła. Natomiast sam w tej chwili sprawdzam i testuję, jak to działa. Projekt, który mamy token Climb, który ma, który będzie według tego całego mechanizmu, który jest zawarty w przypadku tego projektu, cały czas iść do góry. My będziemy zarabiać tak naprawdę na wartości tego tokenu i w zależności od tego, za ile kupimy te tokeny po obecnej cenie, tyle ich będziemy trzymać, no i mamy możliwość jakby sprzedaży tych środków po określonej cenie w momencie, kiedy będziemy chcieli jakby pozbyć się samego wkładu, znaczy wkładu, no tych tokenów, które mamy obecnie, e, obecnie kupione. Słuchajcie, mówię, wybaczcie, że w, tak chaotycznie dość, ponieważ e, chcę przekazać jak najszybciej Wam tą informację. Projekt ruszył osiemnaście godzin temu. Cena tego tokena jeszcze jakoś tak nie urosła mocno, on chyba zaczynał od dolara. Tak więc dwadzieścia procent urósł do góry. Zobaczymy, jakby to będzie dalej wyglądać, jeżeli chodzi o rozwój tego projektu. Ja wszedłem w tej chwili za sto dolarów, z czego pięć dolarów poszło bezpośrednio na opłatę i dziewięćdziesiąt pięć dolarów, czyli za tą wartość zostały zakupione tokeny Climb. No i w tej chwili czekam. Dodatkowo mam tutaj trzy procent dziennie, które są naliczane bezpośrednio, tak jak widzicie, w moich, w mojej, w tych, tych tokenach, które są bezpośrednio dywidendą w zamian właśnie za trzymanie tych środków. Możemy reinwestować, możemy wypłacać, jeżeli chodzi o nasze naliczenia. Jeżeli chodzi o produkcję, na tą chwilę to jest jeden przecinek dwa cztery trzy sześć tokena co dwanaście godzin, tak jak widzicie, i mam możliwość jakby zebrania tych środków. Możemy to w pewien sposób porównać troszeczkę do Solo Road, natomiast w przypadku Solo Road mówimy o zupełnie jakby innym mechanizmie, który w, jakby powoduje wzrost wartości. Tutaj mamy tak naprawdę popyt i podaż tego projektu w tokenach i, i im więcej osób będzie go kupować poprzez ten zamknięty jakby ekosystem, tym większa będzie jego cena. Przeczytajmy, jak działa ten projekt. Projekt działa na sieci Binance Smart Chain, podłączamy go bezpośrednio pod nasz portfel. Pamiętajcie, że w przypadku takich projektów zawsze warto podłączać się pod nowy portfel z racji tego, że nie wiemy, co siedzi w głowach właścicielom. W przypadku tego projektu jest też dostępny audyt prze-, przeprowadzony przez SolidProof, możecie go obejrzeć, ale przeczytajmy wspólnie, jak działa ten projekt i, i również przeczytamy sobie często zadawane pytania. Każdy token Climb wykorzystuje budowany system wymiany kontraktów, który rezygnuje z tradycyjnej puli płynności, czyli nie mamy tutaj płynności zewnętrznej, tylko mamy tą wewnętrzną. Zamiast parowania aktywa zabezpieczającego z tokenem w puli płynności przy użyciu tradycyjnej metody animatora rynku do wymiany i obliczania ceny, oba aktywa są przechowywane w samej umowie. Czyli nie mamy tutaj jakby do czynienia z, ze zwykłym swapem. Animator rynku, czyli Automated Market Maker. I, i tutaj jakby odchodzimy od tego, mamy smart contract, który jakby decyduje o kupnie i sprzedaży. Aby kupić token Climb, każdy inwestor wchodzi w bezpośrednią integrację, interakcję z umową za pośrednictwem naszego DApp, za pomocą B U S D bądź też Tether. Ja wchodziłem za pomocą Tether również po sieci B I P dwadzieścia. Kontrakty te są powszechne, powszechnie określane jako kontrakty swapper, zmniejszają, zmniejsza to potrzebę zdecentralizowanej wymiany D E X lub scentralizowanej wymiany, scentralizowanej wymiany C E X, przepraszam, wybaczcie. Co się dzieje, gdy token Climb są kupowane lub sprzedawane? Algorytm działania ceny jest opisany jako wskaźnik wzrostu ceny R T P, P T R. Algorytm ten przydziela podatek od zakupu i sprzedaży, aby przesunąć stosunek między aktywami zabezpieczającymi a dynamiczną całkowitą podażą tokena bardziej na korzyść aktywów zabezpieczających i tak dalej, i tak dalej. E, przeczytajcie sobie to, bo myślę, że nie ma sensu, żebym ja to w tej chwili czytał. Przejdźmy sobie jeszcze do często zadawanych pytań. Czym jest macierz bogactwa Binance, tak nazywa się w polskim tłumaczeniu. Binance Wealth Matrix to całkowicie unikalny i pierwszy w swoim rodzaju generator dochodu pasywnego dostępny tylko Binance Smart Chain, co sprawia, że Binance Wealth Matrix jest wyjątkowy. Korzystając z narzędzi dostępnych tylko w zdecentralizowanych finansach, stworzyliśmy aktywa token Climb, które rosną za każdym razem, gdy są zawierane. Inwestycje, reinwestycje i wykupy. Tak więc za każdym razem ten podatek idzie bezpośrednio na odkup i wzrost wartości ceny. Token Climb wykorzystuje wewnętrzną technologię puli płynności, bla bla bla, to już wiemy. Czy mogę kupić token Climb na Binance poza Binance Wealth Matrix? Nie, token Climb istnieje tylko w Matrixie. Tak więc tym wewnętrznym zresztą w momencie, kiedy wypłacamy, on automatycznie zamieniany jest na U S D T i, i wypłacany nam bezpośrednio na portfel. Token Climb wzrasta poprzez transakcje. Tak się wznosi posiadanie inwestorów z poza Matrixa, którzy kupują i trzymają token Climb bez wnoszenia wkładu w ekosystem poprzez reinwestowanie osłabi zarobki wszystkich innych inwestorów. Czyli tutaj mowa o tym, jakby czy można kupić to poza bezpośrednio ekosystemem, czy token Climb jest bezpieczny, to tam nieważne. Dlaczego nie ma wykresu Climb? Climb ma wewnętrzną pulę płynności, no i jakby widać to bezpośrednio na wskaźniku. Początkowa wynosiła dolar, tak więc ruch ceny będzie wyraźnie widoczny. Jak często powinienem reinwestować? Jak najczęściej pamiętaj o opłatach za gaz, czas reinwestowania zwiększa. Częste reinwestowania zwiększają Twoje zarobki. Ja nie będę reinwestować Chodzi jak najbardziej o zabezpieczenie kapitału. Jaka jest moja, Twój T V L? I teraz tak, słuchajcie, dzienne dystrybucje wynoszą trzy procent, zwiększając jednak T V L, przyszłe wypłaty wzrosną, ponieważ te trzy procent będzie mało większą wartością w stosunku do całkowitej wartości Climb w kontrakcie. Tokenomika to nas nie interesuje, co się stanie, jeśli natychmiast rozpocznę wykup. Po zainwestowaniu Twoje T V L zacznie całkowicie, gwałtownie spadać. To jest złe. B, E, B W M jest przeznaczony dla osób, które chcą łączyć zarobki i generować pasywny dochód w dłuższym, w dłuższej perspektywie. Celem powinno być odkupienie tylko wtedy, gdy Twój T V L jest płaski lub ma tendencję wzrostową. Dzięki temu Twój strumień dochodów jest stabilny z miesiąca na miesiąc. Tutaj tego do końca nie rozumiem. Nie wiem, czy to przypadkiem nie jest nawiązanie do jakichś, jeżeli chodzi o logikę do minerów, ale ja to przetestuję. Słuchajcie, tak jak mówiłem, wrzuciłem stówę, zobaczymy, co się będzie działo. Czy mogę wykupić moją inwestycję na, na raz po wejściu? Nie, ponieważ to zniweli-, zniweliczyłoby, e, <laughs> zniweczyłoby, przepraszam, Boże, cały ten matrix. Dzienna dystrybucja to trzy procent całkowitego claim, czyli my nie możemy wyciągnąć naszego wkładu, możemy tylko te trzy procent dziennie, dlatego żaden pojedynczy inwestor nie może wypłacić więcej niż trzy procent w ciągu dwudziestu czterech godzin. Jest to zgodne z projektem. Przydzielając trzy procent dziennie, inwestorzy mogą często reinwestować, zwiększyć T V L i zapewnić wzrost przyszłych wypłat w czasie. Dlaczego krypta przestaje się zapełniać po dwunastu godzinach? Jest to znowu zgodne z projektem. Token Climb rośnie tylko przez, poprzez transakcje, dlatego udostępniliśmy mechanizm zapewniający, że każdy inwestor dokonuje transakcji minimalnie raz na dwanaście godzin. Większość inwestorów będzie reinwestować dziesiątki razy dziennie. Ok, czyli po dwunastu godzinach musimy wykonać jakąś e, transakcję, tak? E, reinwestycji czy też wypłaty. Jak mogę często reinwestować? Nie mogę e, opiekować się moim D A P-em przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. I pamiętaj, aby reinwestować co godzinę lub pół godziny, polecam harmonogram makr po zryczałtowanej opłacie w wysokości siedemdziesięciu pięciu dolarów za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt miesięcznie. Macroshredder pozwala i prosty, łatwy sposób zaprogramować laptopa lub telefon tak, aby reinwestował automatycznie w wybranych odstępach czasu. Więc co polecam odwiedź OK, czyli taki jakby automatyczny, automatyczny bot do reinwestowania. Co się dzieje podczas odkupienia? Nasz D A P automatycznie konwertuje token Climb z powrotem na B U S D lub Tether, czyli to w zależności od tego, w czym kupiliśmy, w tym otrzymujemy nasze środki. Tak więc tak to wygląda, słuchajcie.
Tak jak mówię, ja w tej chwili zwyczajnie testuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Macierz, tak? Pamiętajcie, że łączymy się tutaj bezpośrednio przez token B S C. Wrzuciłem stówkę. No tyle, tak? Słuchajcie, możemy reinwestować, możemy wypłacać trzy procent dziennie. Zobaczymy, jak będzie rosła wartość tego tokenu. To, co my zarabiamy, zarabiamy bezpośrednio w tokenie, czyli jeżeli wartość będzie rosnąć, my będziemy zarabiać tym samym względem, względem naszego wkładu coraz to więcej. Tak więc tyle z mojej strony. Zapoznajcie się z tematem, zdecydujcie, zróbcie własny research. I tyle. Na razie, cześć.